Witam Was serdecznie, kochani. Takie różyczki dostałam od mojego taty z okazji Dnia Kobiet, a od męża kochanego dostałam takie rzeczy. W pudełku znajdował się kubeczek, w którym zrobiłam sobie już herbatkę owocową, różyczka sztuczna do ozdoby, wypełnienie, żeby się kubek nie szczaskał. Taka herbatka suszona była. Pochodzenia z Egiptu. pięćdziesiąt gram, już Wam mówię skład. Hibiskus, owoce, rodzynki, jabłko suszone, mango, kandydowany ananas, kandyzowana skórka pomarańczy suszona. I to na tyle. Dopiero będę próbować. Następnie takie łyżeczki do dżemiku i do miodu, przeozdobione. No i oczywiście słoiczki trzydzieści gram. Konfitura brzoskwiniowa, miała być co prawda wiśniowa, no ale taką dali. I miód trzydzieści gram. Boni Moni. W takim pudełeczku. Chciałam wam pokazać, jakie ładnie ozdobione było pudełko. Tak przeozdobione. A następnie pokażę Wam moje zamówienie z Oriflame. Kulka pod pachę, nowość Acti Boost. Cztery maseczki, cztery sztuki maseczek odświeżające z ogórka Love Nature dziesięć mililitrów. Aplikator do kremu pod oczy, niwelujący opuchliznę, można sobie schłodzić Skin, ze Skin Pro. Maseczka taka siedemdziesiąt pięć mililitrów do dłoni Swedish Spa. Następnie krem taki. Ciężko ostrość mogę złapać, o, jest złapana. Springtime Stroll. Springtime Stroll. Na wiosnę nowość wyszła.
Tusz do rzęs Wonderlash Ultra. Nowy składnik jakiś tam wprowadzili. pięć w jednym. Dla męża zapach Sofever, ponieważ mąż ma niedługo urodzinki. Energetyzująca mgiełka, malina z miętą. No i taki na koniec puder Light Plus. Średni kolorek. Nie bardzo jasny, chciałam bardzo jasnego, tylko średni kolorek. No i oczywiście dwa katalogi. Jeden dla mnie, drugi dla sąsiadki. I to by było na tyle. Miłego popołudnia, wieczorku Wam życzę. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję za oglądanie. Nowym subskry- subskrybentom dziękuję za przybycie. Pogoda dzisiaj u mnie jest w miarę, troszkę słonko świeciło, w tej chwili nie ma słonka już. Wiaterek się uspokoił. Niedługo na paznokcie się znowu wybieram. Dokładnie czternastego marca. Muszę nowy kolorek zrobić, bo ten już odrosty mam. Trzymajcie się cieplutko i zdrowo. Pa, pa!